Pola, czy to nie głos pana profesora? Ziomal, kurwa mać, to głos pana profesora jest po nas.
O kurwa!
Matematyka porywa na słońce i pewnie zaraz spalę się ze wstydu.
Dobra, to jeszcze jeden Bartus, fajnie ci idzie, pozdro.
Śmierć, czarna tablica, idę na
Dzięki bardzo, Krystian.
Wie pan, co to
Pokczam dla ciebie.
You were getting very good positions, but it felt like in some cases when you were ahead, you were thinking too long.
znaczy trappin?
Like there were like two moments when you thought for like 5 to 6 seconds. And if you can get that down to like 2 to 3 and just be a little bit quicker, I think you'll almost certainly win without any.
Ogólnie zgadnijcie, co tata chciał. Powiedział klasycznie.
Wie pan, co to znaczy trappin? Nie pracować, a zarabiać.
Widzowie.
Szczere złoto i dlatego lubię
Kontrujemy Hikaru Nakamurę Szewczykiem.
i dlatego lubię mówić z tobą.
Banglaut kontruje Szewczyka. No nie udało się. Tak na pierwszy rzut oka, nie? <laughs> No bo co ja mogę policzyć? Dwa ruchy do przodu? To już mój pik. Po tym tu bym wleciał, tak totalnie dla beki. Tu zbił i tu odbił. Jazda! To by było na tyle w ataku. Ale próbowałem.